Dzień dobry, witam was bardzo gorąco. Tak jak widzieliście na poprzednim odcinku, jak działają te wszystkie czołgi średnie, czy nawet chateczki <laughs> gdzieś tam wrzucone T pięćdziesiąt siedem i A M X pięćdziesiąt B właśnie z tym Perfect Charge'em, czyli właśnie z tym skillem, który poprawia wam prędkość lotu pocisku. Tutaj grill ma dwanaście przecinek siedem, dlatego że nie może dostać, nie można na niego założyć wentylacji, więc tutaj ten Perfect Charge będzie dawał troszkę mniej, wiadomo. Ale tak jak widzieliście te wszystkie czołgi, dzisiaj zajmiemy się czołgami snajperskimi, a dokładnie niszczycielami czołgów. Od razu wam powiem, że dla mnie, personalnie, z tego co mi się wydaje jak grałem, jakie miałem odczucie, no to czołgi snajperskie będą jeszcze mocniejsze z wielu powodów. Szybsze pestki, więc łatwiej będzie mierzyć na dużym dystansie. Dobra ilość, duża ilość krzaków, roślinności, hardcovera, czyli takich miejsc, za którymi można się schować bez żadnego problemu po oddaniu strzału, nawet gdy się dostaje spota i tak dalej, i tak dalej, będzie wpływać na to, że takim grillem po prostu będziesz tyrał ludzi jeszcze mocniej niż robisz to teraz. Ale czy tak naprawdę tyczy to się też grilla, czy też może innych maszyn, bo grill, umówmy się, zero dziewiętnaście celności bez tych wszystkich buffów, bo słuchajcie, jak sobie odpalimy koncentrację, no to zobaczcie, jeżeli będziemy mieć tak, odpaloną koncentrację, dostaniemy bombę z tutaj na przykład z Emergency Perka, albo nawet jeżeli nie dostaniemy, tylko będziemy mieć side by side, to już mamy dodatkowe zero zero dwa celności więcej. Więc tutaj widzicie te rozpisane modułki, rozpisane perki, tak, które są, które będą wam dawać dodatkowe bonusy, czyli możemy sobie zejść do zero siedemnaście, albo nawet i w niektórych momentach do zero szesnaście, <laughs> albo nawet i do zero piętnaście, jeżeli będą wszystkie te warunki spełnione. Czy to jest absurdalne? Ja nie wiem, czy ja gram random, czy ja gram tryb natarcie, sami sobie powiedzcie, ale możecie zobaczyć kilka tych gierek. Był, grałem po jednej bitwie, żeby nie było grane, było wszystko po jednej bitwie, więc tutaj nie było wybieranych sobie fajnych bitewek super, tylko jedna bitwa tym, druga tym, trzecia tym, czwarta tym, piąta tym i tak dalej, i tak dalej. Wczorajszy materiał był skonstruowany dokładnie tak samo. No i będzie jeszcze jeden o innym perku tym razem. Dlaczego na Perfect Charge poświęciłem tyle czasu? Dlatego, że on będzie działał tak samo jak koncentracja zresztą, raczej na te dwa perki, bo one są ze sobą bardzo też połączone. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli grasz takim medem drugą flankę, e, przepraszam, drugą linię, jeżeli grasz takim medem drugą linię, no to po prostu będziesz farmił i na koncentracji, i na Perfect Charge'u. Te dwa perki będą dla ciebie mega, mega ważne. I tak samo tyczy się to też T D ków, czyli niszczycieli czołgów gdzieś tam e, snajperskich, tak, które sobie siedzą daleko, snajpią i robią uszkodzenia. Będą celniejsze? Będą. Będziecie mniej failować pestek? Będziecie, bo będziecie mieć lepsze, szybsze pociski. Dlatego zobaczcie ten materiał, dajcie mi znać, czy wy uważacie podobnie, a być może macie inne zdanie na ten temat, więc napiszcie w komentarzu, e, czy te zmiany troszkę gdzieś tam w was nie wywołują niepokoju. Być może będzie Tutaj dużo bardziej pasywna meta i co wtedy z takimi hatekami znowuż, bo to się niestety na nich bardzo odbije. Dlatego dajcie znać w komentarzu, ja jestem bardzo chętny, żeby przeczytać wasze opinie. I co? Obejrzyjcie sobie te gierki, będzie kilka czołgów snajperskich i zobaczycie może nawet fajne strzały. Ej, zacznijmy sobie od mida. Nie wiem, czy ktokolwiek będzie to... Dobra, nikt nie będzie tego spotował, okej. A ja nie mam pewnego view range'a. Więc ja nie wiem, czy faktycznie coś na S T R V się zmieni. Ten czołg ma tak dobre działo. Okej, prędkość lotu pocisku została zmieniona no, no tysiąc sześćset pięćdziesiąt, więc teoretycznie łatwiej się wam będzie snajpić, nie? Tym bardziej, gdy wam się jeszcze odpalą te wszystkie perki, koncentracja tutaj z side by side. No to powiem wam szczerze, że to teraz ciężko cokolwiek będzie nie trafić takim S T R V-em. Ja wcale nie żartuję. Ja wcale, moi drodzy, nie żartuję. No ten ziomek to nawet nie dojedzie, żeby się pokazać, okej. Nie wiem, co robi mój light, ale prawdopodobnie nie za bardzo chyba ogarnia, co? Każdy czołg zyska, jedne po prostu więcej, inne mniej. Usunęli mi tu krzaki, widzowie, nie, nie ma krzaka. Patrzcie to, nie da się już stąd snajpić bez spota. Widzicie to? No nie da się. Krzaki tutaj zostały wywalone. Puh. Fajna runda, fajna runda. To co, jedziemy na heady? Nie są takie zmiany, że nagle we wszystko będziecie strzelać te pechy i nagle wszystko będzie wchodzić i ola Boga jak super. Nie, ale więcej tych pestek, które na przykład były kiedyś failowane, będzie wchodzić w ce-, będzie wchodzić w cel z uszkodzeniami. Ok? O to tutaj chodzi. Rozumiecie? Wydaje mi się, że na tym S T R V-le największą odczuwalną różnicą, wbrew pozorom, będzie to rzucenie mu tego, tej prędkości lotu pocisku z Perfect Charge'a. Wydaje mi się, że to będzie najważniejsza rzecz dla osób grających S T R V-ami. Czyli nie sam motyw koncentracji tutaj, czy nawet połączony side by side, et cetera, et cetera. Nie. Wydaje mi się, że po prostu ta prędkość lotu pocisku z tysiąc czterysta dodatkowo na te tysiąc sześćset pięćdziesiąt ciągle będzie polepszać wam gierkę. Że będzie wam się grało lepiej, łatwiej, przyjemniej. Nie mówię, że w... Nie mówię, że w każdej sytuacji, ale na pewno w wielu. Jak on to dał?
No walnął mnie V M we włas, typie! Jak szef! Ta Manticora robiła tutaj kontrowanie drugiego lighta. To było ciekawe. A w tym momencie B Z robi kontrowanie Manticory. Jezus, jakie to jest celne. Zaraz dostanę tubę, nie? Nie wiem, co ci... <laughs> Ja niestety nie mam, nie mam odpowiedzi na to, co się dzieje na tym serwerze testowym, ale... Możesz się nie ruszać, dzięki. Chcę sprawdzić. No, nie mogę. <laughs> Oby się za bardzo ruszają. W każdym razie, w każdym razie, moim zdaniem dwa sześć osiem dla niektórych osób prawdopodobnie będzie lepsze niż jest obecnie. I być może dla osób, które kiedyś lubiły tym grać, to wrócą do tego czołgu. Dlatego, że zobaczcie na ten celownik. To jest dystans czterysta pięćdziesiąt osiem metrów. Celownik jest cholerną żyletą. Celownik jest choler... <laughs> Gdzie H P masz? Nie masz H P? Okej. No niestety, no to nie jest idealny, idealny serwer do tego, żeby sprawdzać sobie celność na takim dużym dystansie na serwerze testowym. No bo to jest ciągle serwer testowy. No tutaj dochodzi do wielu dziwnych i nieoczekiwanych akcji. Szybko teamki się walają, ale cholera jasna, ten celownik jest naprawdę szalony. Nigdy nie sądziłem, że będę zaciekawiony zagraniem dwa sześć osiem. Naprawdę, nigdy nie sądziłem, że...
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję. Opa? O, nie trafiłem. Nigdy nie sądziłem, że będę chciał tym zagrać, a patrząc na to, jaki to ma celownik, to być może się nawet skuszę. Specjalnie sobie stoję tutaj jak taki typowy mamut, tylko i wyłącznie po to, żeby sobie sprawdzić celność. Oczywiście mógłbym przejechać, mógłbym sobie stąd pograć, mógłbym sobie pograć, nie wiem, z jakiejś innej pozycji, ale liczę na to, że tutaj właśnie sobie sprawdzę, jak na tym dystansie o właśnie ten celownik chodzi. No zobaczcie na to, widzicie to? Że to jest szalone. Prędkość lotu pocisku też została zwiększona, więc snajpienie tego typu czołgami będzie jednak łatwiejsze. Mnie obchodzi tylko to, żeby robić ten, te uszkodzenia na tym dystansie czterystu pięćdziesięciu do pięciuset metrów. Nic innego mnie nie obchodzi, tak?
O, rozboli mnie głowa, ile pestek będę teraz dostawał. Jak dla mnie to celownik jest mega niezły. Dla mnie celownik jest top. Na tym czołgu, który jest czołgiem, no dość, umówmy się, słabym lub przeciętnym. Nawet na średnim dystansie będziecie mogli bez... O, fajnie, że to skapowaliście, chłopaki, bo ja jeszcze bym sobie damage'a zrobił. Będziecie mogli, będziecie mogli tym snajpić bez problemu. Serio mówię. Da radę? Na spokojnie. Celownik jest cholernie mały jak na... Znaczy ten czołg i tak i tak jest celny sam w sobie. Jednak znowuż zejście z koncentracją, dorzucenie modułów, wrzucenie, wrzucenie perka na prędkość lotu pocisku. To wszystko ma duże znaczenie. Mamy to. Dlatego wydaje mi się, że to nie jest tak, że jedna rzecz będzie niesamowicie mocna, tylko synergia pomiędzy tymi perkami, czyli Perfect Charge, tak? Która da nam prędkość lotu pocisku, koncentracja, dobry zestaw modułów wybrany do waszego, do waszego rodzaju grania, będzie bardzo kluczowa i bardzo istotna. Sprawdźmy sobie grilla w jego naturalnym środowisku, czyli pojedziemy sobie za Sheridanem, który jest genialnym czołgiem e, do spotowania. W sumie, jeżeli tak patrzeć przez pryzmat zasięgu, no to Sheridan O P. Szkoda, że kamu nie ma <laughs> większego. Tego nie mierzymy, mierzymy sobie w tego gościa. Nie wiem, mam wrażenie, że grillem w tym momencie będziemy robić turbosiekę. Działo zero dziewiętnaście, zero osiemnaście, w tym momencie prawdopodobnie gdzieś tam celności tysiąc trzysta pięćdziesiąt dwa prędkości lotu pocisku na A P ku. Może być to bardzo interesująca sprawa. O, spota mam. Okej. Nie chciałbym tutaj zginąć, także poczekajcie chwilę. Czy się powinniśmy cofnąć? Być może. No ten Sheridan już raczej więcej tutaj chyba... Chyba nie podspotuje, co? Ale szybkie apeki na grillu. Kurde, to jest coś niesamowitego. Tak jak bardzo zależało mi na tym, żeby grill dostał buffa, tak dużo czołgów dostanie buffa poprzez zmiany modułów, perków, skilli. Dużo synergii wejdzie w ruch. Więc być może dzięki temu niektóre czołgi odżyją. Pytanie brzmi, jaki to będzie miało wpływ i impact na metę. To mnie, to mnie mega ciekawi, bo ciężko jest w tym momencie przewidzieć od A do Z, jak się pewne rzeczy pozmieniają. Wiecie, że grillem możecie mieć, widzowie, wiecie widzowie, że grillem możecie mieć zero osiemnaście celności? To jest niesamowite. zero osiemnaście celności na grillu prawdopodobnie będzie miało dość gruby wpływ na to, połącz-, w połączeniu z tą prędkością lotu pocisku, ile będą, będziecie robić damage'a. Oczywiście nie zawsze. Czasami dostaniecie pestkę od F V. Czasami dostaniecie i magazynek od Tasaka. Pewnie. Nie wyjdzie. Nie zawsze będzie wychodzić. Nie zawsze się uda. Nie zawsze będzie można robić dobre wyniki, magiczne wyniki, bo to ciągle papierowy czołg. Jak są tutaj jacyś fani, siedzenia w krzaku, to prawdopodobnie będą się cieszyć. Jezus, jak to szybko lata. Jeszcze Hori, muszę sprawdzić Hori, na Boga. Hori może być ciekawym okazem. dwa tysiące dwieście zrobione. Chciałbym, żeby ktoś tutaj pikował z tej półki. Jezu. Ty, no ja mam wrażenie, że nawet ten rozrzut tego celownika nie jest tak irytujący. Czy my chcemy stąd uciekać? Teoretycznie powinniśmy. Nie, nie lubię bardzo zostawać za tym kamieniem. W większości przypadków zostawanie w tym miejscu wiąże się z tym, że jesteście zerowani. Ale teraz i tak, i tak jest chyba na to za późno, co? Ha! Nie no. Nie no, trochę beka powiem szczerze, trochę beka powiem szczerze z tego połączenia. Siema Kono. Chodzi ten grill, człowieku, ten grill to jest morderca. Jakie to ma działo? zero, dziewiętnaście, osiemnaście celności. Ale i tak, i tak nie będziesz trafiać wszystkiego, jak R N G powie nie, to, to nie. Chociaż to była ciężka pestka, ok? Wydaje mi się, że grillek będzie o wiele fajniejszy do pogrania na randomku niż jest teraz. A chciałbym tylko napomknąć, że to i tak, i tak jest drugi Tedek. No sieka to. Tyle mogę powiedzieć, kochani, że to sieka. Chciałbym tylko powiedzieć, że to i tak, i tak jest drugi najpopularniejszy niszczyciel czołgów pod względem aktywności na grach losowych z trzydziestu dni. O to naprawdę chodzi. O, o, o. O, o. O, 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 o. Nie mogę się... Nie mogłem się cofnąć, bo niestety życie kwadrata jest dużo ważniejsze niż moje w grze losowej o czołgach. O, już nie jest. Dobra, stąd możemy chyba spróbować dać pestkę w grilla. Albo w I S cztery. Słuchajcie, gdzie może stać grill? Blindzik jakiś? Nie wiem, czy tutaj w ogóle mam bicie. Czarna wołga już jedzie, mordy. A, nie był tutaj wystawiony, ale cwaniura. Lodówka jest na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o niszczyciele... Tak, tak. Lodówka jest na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o niszczyciele czołgów. Najbardziej popularnym czołgiem na dziesiątych poziomach jest lodówka. Właśnie grill jest na drugim. I ciekawi mnie w sumie dlaczego, dlaczego lodówka jest na pierwszym miejscu. Yy, to chyba wiadomo, ale ciekawi mnie, dlaczego grill jest na drugim miejscu. Bo ja rozumiem, że ten czołg ma fajne działko, że żyleta i w ogóle. Kurde, za, za, za małe drzewko, za krótkie.
Nie skontruję grilla w żaden sposób. Nie ma raczej na to opcji. Chyba że... Chyba że ten I S cztery będzie chciał wjechać po bata, nie? Ale i tak i tak się boję. Bo jestem tutaj sam. Więc jak grill mi zaraz wjedzie tędy, to mam lipę. Jak I S cztery mi podjedzie środkiem, to też mam lipę. To może zaryzykować, co? Wjazd w te krzaki i sobie kontrolować to wszystko. Ale jak mnie rozwali, to mnie rozwali. Hmm. Ciekawe. W każdym razie magiczne pestki... O, on jest tam. <laughs> W każdym razie magiczne pestki na pewno będą siadać częściej. Gdzie jest gość na I S cztery? Może on mi stąd chce przyjechać, co? Myślicie, że już tutaj jest? Czy się cofnął? Nie no, cofałby się na jeden dwa bez sensu. Albo jechał po bata. Hmm. Nie no, ziomek. Ja myślałem, że ty tutaj robisz jakiegoś mindgame'a, że ty mi wierzysz na plecy. No ale widzieliście, jak grill sobie radzi. Jedna giereczka. Bardzo ładne pechy. Sądzę, że jakbym tym pograł, to zrobiłbym tutaj na tym serwerze testowym osiem ka. Albo nawet i więcej. Bum. Działo totalna żyleta. Coś pięknego. Coś pięknego. Na S T R V mam wrażenie, że nie widać takiej różnicy jak na grillu, że grill przez te perki dostaje więcej. S T R V i tak ma szybkie pestki. S T R V, o, pięć tysięcy trzysta zrobiliśmy, no i elegancko. S T R V i tak ma szybkie pestki. S T R V i tak ma w tym trybie bardzo dobry celownik. No tutaj na tym grillu chyba czuć te zmiany dużo, dużo bardziej. Więc ciekawie. Gdzie chcemy przetestować nasze zero dwadzieścia jeden celności? Chcemy jechać i snajpić? Mm. Wszystko jest zależne, gdzie te bezetki pojadą, bo one na tym turbo mogą pusznąć sobie to i mogą sobie pusznąć C jeden. Jak myślicie, gdzie one pojadą? Rzuć, rzuć monetą i sprawdź. Nie wiem szczerze, gdzie oni pojadą, ale może żeby sobie podsnajpić, powinniśmy stanąć tutaj, ewentualnie tutaj. Zobaczymy, czy te bezety przyjadą w... się bić na C jeden, jeżeli tak, to i tak i tak będziemy. Jeżeli nie będą grały agresywnie, to nie zrobimy tam żadnych uszkodzeń, bo nie będziemy mieć na czym, tak? Będą grały nisko, więc to dla nas będzie cholernie problematyczne. zero dwadzieścia jeden celności robi swoje i w tym przypadku mamy też zwiększoną prędkość pocisku, więc zobaczcie, jak łatwo byliśmy w stanie oddać pestkę w Leoparda. Bez większego problemu, totalna chillera, P H ląduje tam, gdzie mierzymy. Raczej się już do tego nie doczłapiemy. Chociaż? Chociaż? No nie, no nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji. Ho, hono tutaj, ziomek. Mm, no, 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 jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jesus. No to trochę broken jest. To jest troszkę broken, widzowie.
No będzie ciekawie na serwerze live, tyle powiem. Może być bardzo, bardzo ciekawie. Dajmy mu jedną pechę. Wymierzmy sobie to do końca.
User disconnected from your channel.
No, <laughs> wymierzyłem do końca. Wymierzyłem do końca jakby co. Skąd ty do mnie tak strzelasz, ziomuś? Uspokój się. Ja tutaj w grilla muszę pestki robić, a ty do mnie bombisz. On jest chyba za budynkami. Więc wątpię, że tutaj będziemy mogli złapać na niego przestrzał jakikolwiek. No, tam są dodatkowe budynki, więc raczej tej pechy nie oddamy, nie strzelimy, tym bardziej jak będzie się cofał. Ale zostaną jeszcze bezetki. Tylko to już jest po grze w sumie. <laughs> No to to jest cztery siedem trzy, to jest ten. O, S T R V, dzień dobry, witamy gorąco. Chciałby pan pesteczkę? Nie ma problemu. To dajemy. Chciałbym gdzieś jeszcze zmaksymalizować sobie te uszkodzenia. Dużo lepiej moim zdaniem, dużo lepiej to lata na tym serwerze niż na serwerze live. Znowu. Więc w przypadku niektórych czołgów będzie mieć to duże znaczenie, w przypadku innych będzie mieć to jakiś tam wpływ, ale nie taki, że powiesz wow, ale to jest mocne, ale to jest dobre. Rozumiecie, o co chodzi, więc e, trzeba będzie dokładnie potestować, będzie trzeba dokładnie pomyśleć, co na jaki czołg będzie świetnym rozwiązaniem. A czasami prawdopodobnie nawet jak to zrobicie, dużo płynniej jakby chodzi ten czołg na tym serwerze niż na teście, niż na live'ie. To tyle w temacie. Jeszcze B Z A? Chyba się już do niej nie doczłapiemy, co? Jeszcze Patton jedzie kraść, zostaw. Nie, no nie dojedziemy. Ale kurde, no jest w tym patchu coś, co usprawni wam celowanie, mierzenie, strzelanie na wielu maszynach. Coś, co będzie dobre lub też niedobre dla giereczki. Być może jedno i drugie naraz. Zobaczymy. cztery tysiące sto, no też taka bitwa dość dominująca, gdzie tutaj przeczyściliśmy wszystko po jednej bitewce zagrane. Słuchajcie, moi drodzy, tutaj się nic nie będzie działo na początku rundy. Zagrałem bitewkę, ale niestety miałem, wywaliło mi tutaj całego, całą nagrywkę, więc muszę to dograć sobie z repki. Tutaj jeżdżą lighty, nic się nie dzieje przez dłuższą chwilę. A jedyne co dostaję, to bombę od F V. Co do Hori, snajpi się tym naprawdę fajnie, naprawdę przyjemnie. Czuć tutaj delikatny ten lifting, jeżeli chodzi o skille. Oczywiście ta Wenta też tutaj z tymi perkami i skillami. Będziemy mówić może skillami.
robi robotę. Pierwszy frag na Rhino zrobiony, bardzo fajnie, bardzo ładnie. Gierka wygląda ogólnie słabo. Słabo też została zagrana, ale to zobaczycie czemu. E, słabo też została zagrana, szukamy sobie tutaj jak pancera, nie ma, ale zobaczcie na ten cholera jasna celownik. No, Hori samo w sobie, nie dość, że ma połączenie apeków, nie dość, że ma całkiem celne działo jak na tedeczka, nie jest, właśnie Hori jest mega ciekawym tworem, bo tym możesz zagrać agresywnie na niektórych mapach, tym możesz zagrać bardzo pasywnie, snajpiąc wręcz na niektórych mapach. No my tutaj Hori zrobiliśmy bardzo ciekawy też zestawik, bo daliśmy sobie Wentę minus dziewięć i dosyłacz i słuchajcie, zrobiliśmy z tego czołgu tam zero dwadzieścia cztery celności. No, czy ja muszę mówić coś więcej? No okej, podjedźmy sobie troszkę bliżej, być może będziemy mieć tutaj cokolwiek do roboty. Sprawdźmy, czy tutaj będą jakieś czołgi do bicia. No widzimy Chieftaina, no i słuchajcie, pryk. Nie dajemy tej pechy, a szkoda, gość sobie tutaj jeździ, to mogła być gierka na dziesięć ka, gdybym nie był dzbanem, słuchajcie. No nieważne. Tak czasami w życiu bywa. Nie pytajcie, czemu nie strzelam, bo mi się gierka <laughs> zminimalizowała w tym czasie. Prawdopodobnie przez to w ogóle wszystko mi się wykrzaczyło, cały, cały plik mi się wykrzaczył, więc byłem troszkę zdezorientowany. No i będziemy sobie go dalej farmić. Podjeżdżamy sobie pod Chieftaina, widzimy, że gość tutaj się wychyla na wieży, no i co? Trzeba to jakoś strzelić, nie? No to bijemy gościa po wieży, mamy dwa trzysta zrobione. No z tymi perkami Hori do snajpy niestety będzie jeszcze lepsze. A trochę mnie to martwi, bo jeżeli jest tyle roślinności na tych mapach, jest tyle tych półeczek do snajpy, jest tyle tych miejsc do kampienia, to uwierzcie mi, kamperów będzie po prostu więcej, co się będzie przekładać na słabą grę. Co tutaj możemy zrobić? Słuchajcie, no stwierdzam, że i tak, i tak nic się w tej grze nie dzieje, to będziemy sobie robić wymianę z jak pancerem. No pierwsza pestka niecelna, gdybym ja te wszystkie pestki mierzył lepiej w tej grze. Też musicie mi wybaczyć, jest już późna godzina, grałem to znowuż tam przed pierwszą. E, chyba będę musiał te nagrywki robić wcześniej, żeby być bardziej takim rześkim, no i na pewno wtedy się przyjemniej gra. No a tutaj kolejne pechy wchodzą bardzo ładnie, jedna, druga, trzecia, przyjmujemy jedną od jak pancera, podjeżdżamy bliżej, no i będziemy gościa kończyć. Proszę bardzo, dziękuję, dobranoc. Mamy już cztery osiemset zrobione, tako, czyli przyjemnie. Więc widzicie, jeżeli się będziecie skupiać na grze, jeżeli będziecie mieć ten, tę głowę żyleta, no to takimi czołgami, bardzo dobrze mierząc, ciężko wam będzie nie trafić tej pechy. Tutaj gościu, no dostanie chyba tę pestkę, tak mi się wydaje, sprawdzimy to później. W każdym razie e, staram się tutaj, szukam, szukam tych uszkodzeń, szukam kolejnych, mamy już sześć dwieście zrobione, siedem tysięcy na bombie, ale chyba tamten Super Conqueror tej pechy niestety nie dostał od nas, dostał chyba od kogoś innego, mówi się trudno. No i zostaje sam Rhinoceronte. I ja już wam nie chcę pokazywać tego, co zrobiłem, bo mi trochę wstyd, ale i tak, i tak wam pokażę, bo czemu, to wiecie, trzeba się przyznawać do błędów i mówić, że jest się dzbanem, nie? A ostatnio też zrobiłem coś głupiego, więc się przyznałem. Tutaj w sumie jedziemy dobrze, po K dziewięćdziesiąt jeden oddajemy pechę i niestety nie weszło.
No i widzimy Rinoceronte. I zamiast w tym momencie sobie poczekać, pochillować, powinienem e, tutaj czekać na to, aż Rino dostanie spota. Nie spodziewałem się tego też, co on zrobi, bo zobaczcie, że chłop chyba grał w krzaku. Podjeżdżam, łapię spota, hopsasa, no i ginę. On tam był wychylony albo grał w górnym krzaku, tak mi się wydaje. Tego się po prostu nie spodziewałem, że będzie w górnym krzaku. Myślałem, że będzie w dole, więc sobie złapię na niego pestki, a wystarczyło poczekać. Jednak nie zmienia to nadal faktu, ta bitwa była wygrana oczywiście, e, nie zmienia to jednego faktu. Hori również delikatnie zostanie smyrnięte. Czy to będzie nagle mm, taka zmiana, że każdą pestką będziecie tutaj, wiecie, na pięćset metrów, na tysiąc metrów, na milion metrów robić uszkodzenia, wiecie, no chciałoby się powiedzieć, że tak, ale na średnim dystansie ciężko takich pestek będzie po prostu nie trafić. Na daleko, wiadomo, tym bardziej, jeżeli będziemy mierzyć po pikselach, czy też po, nie wiem, jednej czwartej wieży i tak dalej, no to te pestki, wiadomo, będą latać jak w obecnym wocie, czyli gdzie chcą. Momentami. Ale powiem wam szczerze, że jeżeli macie takie cele jak Leopard, Batchat i tak dalej, i tak dalej, no to ta pecha wejdzie. Dlatego to jest dodatkowy buff do celności i to mi się podoba i chciałbym też jeszcze zobaczyć przy tym troszkę zmiany w R N G. Yy, czy to jest losowanie na penie, czy to są losowanie na alfie, ale z kolei powodowałoby to wymuszone zmiany, bo wyobrażacie sobie taką lodówkę w takim systemie? No byłoby to dziwne, dlatego tutaj Wargaming ma pewną zagwozdkę, czy warto, czy nie warto. Chyba raczej tego nie zrobią, ale pomarzyć zawsze można. No i słuchajcie, z repki y, akurat tutaj musiałem wam dograć tę bitewkę, zrobiliśmy siedem tysięcy y, uszkodzeń. Ogólnie Hori samo w sobie też jest genialnym czołgiem, ale gdzieś tam ten delikatny szlif, tę delikatną pomoc, właśnie jeżeli chodzi o prędkość lotu pocisku i tak dalej, to wszystko bardzo czuć. Więc te T D-ki snajperskie, czy też nawet te T D-ki do takiego bicia się na heady, no one będą po prostu lepsze.